Dzisiaj dowiecie się ode mnie bardzo ważnej rzeczy po niemiecku. Mianowicie chodzi o to, jak jest jajochleb po niemiecku. Jajochleb. Ja jak jakiś wieśniak całe życie jadłam jajochleb, nie? A okazuje się, że mogłam jeść tost francuski. Że to się <laughs> nazywa tost francuski. Rozumiesz, masz stary chleb, po prostu nie wiesz, co z nim zrobić, nie lubisz wyrzucać, to albo mrozisz, albo sobie po prostu maczasz w jajku, smażysz na patelni, masz jajochleb. I ja mówię, wieśniara jedna, jadłam ten jajochleb. A okazuje się, że mogłam jeść to i nazwać to po prostu tostem francuskim. Ale ja nie o tym, ja o tym, jak to jest po niemiecku. Po niemiecku jajochleb albo tost francuski, bo w ogóle po francusku to brzmi od razu tak, nie wiem, od razu lepiej, drożej i w ogóle. No ale po niemiecku to jest der arme Ritter, to znaczy biedny rycerz. I niech mi ktoś wytłumaczy, czemu to jest biedny. Ja w ogóle nie sprawdziłam tego, mogłam sprawdzić. Czemu to się nazywa biedny rycerz? Jak biedny, jak w euro. W Niemczech przecież się tak mówi. Nie czaję bazy. Także pozdrawiam i smacznego.